Jedziemy ulicą Meteorologów. Musimy skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu. To jest skrzyżowanie z ulicą Ceglaną. Skręcamy w lewo, zatem kierunkowskaz lewy. Mamy światła kolizyjne, dlatego będziemy ustępować pierwszeństwa pojazdom jadącym z naprzeciwka. Mamy światło czerwone, więc musimy czekać. Mamy światło zielone, podjeżdżamy do skrzyżowania. Ustępujemy pierwszeństwa pojazdom jadącym z naprzeciwka. Zatrzymujemy się. I teraz, jeżeli mamy wolne, zmieniamy kierunek jazdy. Jedziemy ulicą Cegielną na wprost przez najbliższe skrzyżowanie. Mamy sygnalizatory i czerwone światło. Zatem czekamy, aż zapali się światło zielone. Mamy światło zielone i jedziemy na wprost. Nie musimy nikomu ustępować.